Zombie Apocalypse.
Jo, siemanko, jestem Kamilo, witam was na moim kanale, dzisiaj sobie zagramy w grę Minecraft. No, to jest drugi odcinek, no i w tym filmie dzisiaj sobie zwiedzimy zoo, ale nie dzisiaj miałem się w planach zwiedzić tam, w tym lesie, ale to jest następny odcinek, bo lepiej zoo, bo jest fajniej. Jeszcze tam nie byłem, więc wow. Więc będzie ciekawo. No nie, ciekawie, no nie powiem. Teraz w którą stronę my powinni iść? Czekajcie. Nie, bo ja nawet nie byłem tutaj, bo tu w ogóle nie wiem, czy nie powinniśmy tam. No czekajcie, pojedźmy. Oj. O, fuck. Fuck. Sorry, że tak gadam, ale nie wiem, ale chyba mam... Tak myślę, że to... Tak, że to informacyjny punkt. Information Center. No dobra, rozumiem już. Ja, to jest tak fajnie. Ja, że to pokazuje zwierzęta. Spoko mapa. Nie, czy to nie trzeba było robić zdjęcia tych ptaków? Czekajcie, czy mam te zdjęcie? No mam. Zostawię na pamiątkę. No, żeby były, to wiecie, o co chodzi. O, skrzyneczka? Czekaj, czy coś tu będzie. Okapi. Nie wiem, co to znaczy okapi, ale wściekłą reakcję moją, no to śmieszną, no to bardzo przepraszam. Czyli jesteśmy w tym punkcie. A byliśmy w tym, więc czekaj, tam był ten las, więc powinniśmy tutaj jechać. O, dobra, rozumiem. Jak dla mnie już może dobre auto wzięliśmy. Jak mówiłem, film będzie trwał 10 minut. Jeśli w tym filmie nie ukończymy całego w 10 minut, to będzie jutro. No, następna część. Brum, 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 szybko, szybko, takie szybko Ferrari moje. No to znaczy czekamy, albo czekamy, żeby była ładna pogoda. No to jeszcze to poczekam. Będzie ładna pogoda.
No dobra, ludzie, to jest wschód dopiero, no i teraz poszłem do sklepiku, żeby może coś sobie kupić, jakieś jedzonko. Sobie wezmę dużo jabłuszek. Ten gaz mam, no to sobie, no to co, no to lecimy. Jest, wow, przyspiesza mocno. Ten sam to start, no to sobie wezmę może tę, no i trzecia kamera. No widać mnie. Patrz, jak tu ciśnie, to jest nienormalne. Ja. Takie lepiej pierwsza kamera. Tyle widoki. O już. Jak będzie jakiś fajny punkt, no to może z tego zrobię miniaturkę. Wow, żyrafy. Teraz ja szczerze nie wiem, gdzie ja robię zdjęcia. Error zdobyłem. Ja coś czuję, wiecie co? Może po prostu jesteśmy w niektórych miejscach, no i tutaj po prostu... Albo samego siebie zrobię zdjęcie? Tego? No, wiedziałem. No to tylko robię w wybranemu miejscu. Chodź tu. No ale przynajmniej fajna zajawka. O, czekajcie, to ja sobie też zrobię. Ej, chodź tu. O kuźwa. Ej, no, czy ja jestem jakiś... Ej, ja nawet nie umiem... Dobra. No jak będziemy się wracać. Wiecie, o co chodzi. No to dobra, no to dalej jedziemy. Tam były żyrafki, tam był nosorożec. Spróbuję też pobrać, żeby jakieś inne mapki takie fajne były. Dobra, tu już musimy przez most. Teraz szczerze powinniśmy być na safarze. Ale fajne góry. A, ten co to robi, naprawdę musiał mieć głowę na to. Słonik, czekaj. Ej, czemu ja nie umiem? Ej, czemu ja nie umiem? Kuźwa, ja szczerze nie umiem. Dobra. Ostatnie zdjęcie. Dobra, elo, kuźwa. No ale zobaczcie. No w końcu.
No dobra, nie będziemy się patrzeć w szczegóły. Ważniejsze, że to jest taka malutka przygodówka. Są 30 skrzynek, więc... Nie w tą stronę? Nie w tą stronę. Film trwa 6 minut. No trochę, że muszę przyspieszyć, bo ja całego tego... Fuck, ja uciekam. Biom. A, dobra, już wiem. Wow. Czekajcie, czy to jest koń? Ja się w to nie mieszam, czy to jest koń, czy co, ale no, że... A! Tunku, czemu to kuźwa nie dali gazu pieprzowego na takie dziadostwo malutkie? Ja. Może lepiej wezmę. Dobra, no to uciekam. Czekaj, czy można tam jechać? Można, to jest fajna droga zrobiona. To może w tą stronę że pojedziemy. Tu nic nie będzie ciekawego. U. Ej, no to jedźmy jakąś górę. Ej, to jest ten Safari biom teraz, to jest ten główny. Wiecie, jestem takim geniuszem, co nawet nie umie... Ach, dobra, udało mi się. Znaczy, szczerze, Safari jest bardzo ładne. Czemu tak dziwnie gadam? To ja nie wiem. <laughs> Znaczy, szczerze, biom jest genialny. Oj, tu pod koniec będziemy. Tu. Bo powiem, genialnie. Tu pod koniec filmu. No, zrobię 11 minut, żeby było. Do 11 minut będziemy, ta miniaturka będzie. No bo to jest takie fajne, no i żyrawką może spróbuję zrobić, żeby było. Jakbym taki dziwny głos, no to bardzo przepraszam. Dobra, tutaj sobie jedziemy. Znaczy, czy się tam pchać? Lepiej nie, dobra, wyjeżdżam już tam do... Tylko muszę teraz uważać, bo ja nic nie widzę, więc ja mogę gdzieś pojechać inaczej.
Dobra, no i teraz powinienem jechać w prawo. Nie no, drifty spoko. Dlaczego daję te 10 minut? Bo to szczerze to jest najlepszy czas. Takie zwierzaczki fajne. Tylko... Uuu. O, nie wiem, czy lepiej... A, dobra, zostawiam tutaj. Co to jest? To może sobie taką mapę stworzę? A, to jest to jedzonko muszę kupować. Fajne. A gdzie teraz jesteśmy? Tu, więc... Czekaj, czy nie będę musiał wyjechać? Czy to musiało być koło tego jeziora, no i tam do przodu, bo chyba będę przez kamiony może gdzieś jechać, więc... Źle pojechałem prawdopodobnie. Tam co to jest? W następnym odcinku tam pojedziemy. Jakby coś, albo nawet teraz. Czym się gdzieś spieszy teraz? No tak. Ech, albo tu, o, tu zostaniemy. Jutro będzie głębsze zwiedzanie, no teraz takie, no tak po prostu filmik, żeby był. Trochę zwiedziłem, trochę zdjęć pocykałem, no i tutaj możemy zakończyć odcinek. To jeszcze cyknę w cudzysłowie zdjęcie. No i uwaga, czego zrobiłem zdjęcie? Góry. Wow, nie wiedziałem, że to jest góra. No nie powiem, 1000 IQ zdjęcie. No to ja w następnym odcinku tu już będziemy, no i będziemy zwiedzali ostatecznie. To elo Benz.